Dzień dobry, witajcie w trzecim już odcinku serii z gry Invasion 3. W ostatnim materiale miałem coś blisko 30 poziomu, tak widzicie, tym razem duży przeskok. Zapowiadałem, że prawdopodobnie dopiero po trzecim odcinku zacznę robić już jakieś znaczące różnice w progresie między odcinkami. Jednak nieco ten proces przyspieszyłem, tak jak widzicie, pierwsza taka powiedzmy większa, proporcjonalnie dużo większa różnica w progresie jest już w tym odcinku, w trzecim. Natomiast no, wynika to z tego, że w międzyczasie stwierdziłem, że już na tym save'ie, na którym teraz rozpocząłem serię, zacznę sobie po prostu testować różne rozwiązania, które mają na celu pełną automatyzację w przyszłości levelowania. No i obecnie już mam wszystko ogarnięte. Okazało się, że jednak ten autokliker, którego wcześniej używałem, no niestety nie nadaje się idealnie do klikania w dwa punkty jednocześnie. Właściwie można powiedzieć, że absolutnie się nie nadaje, więc cóż, nie będę z niego korzystał w taki sposób. Będę korzystał z innej aplikacji, która po prostu będzie automatycznie klikać mi w tym wypadku F2. I właściwie to tyle. No, będę mógł po prostu to zautomatyzować. Zobaczymy jeszcze, jak się seria rozkręci lub nie. Na razie większość progresu, zdecydowana większość progresu jest i tak zrobiona ręcznie, bo tak naprawdę podczas też tych testów większość aplikacji, które testowałem, żeby mi klikały tą F2, okazuje się, że nie działają. Prawdopodobnie wynika to z tego, że albo te aplikacje były już za stare, albo ta aplikacja, po prostu ta gra jest zbyt stara, albo platforma, na której działa ta gra, po prostu nie jest kompatybilna z większością tych programów. No ale w końcu mam odpowiednik, napisał mi na szybko znajomy po prostu skrypcik i śmiga, więc cieszy mnie to. Natomiast no też tak się zastanawiam ewentualnie nad jakimiś innymi seriami, żeby też znowu może troszeczkę rozruszać kanał i tak też no nie wiem, na ile ma to sens w kontekście potencjalnie pozyskiwania większej ilości wyświetleń, ponieważ no, prawda jest taka, że na ten moment, jeżeli naprawdę chciałbym, biorąc pod uwagę to, jak jest w cudzysłowie wytrenowany algorytm proponujący filmy, jak jest wytrenowany, jeszcze raz, w cudzysłowie wytrenowany, tak, tutaj na moim kanale, no to prawdopodobnie musiałbym po prostu nagrywać Sword and Souls Neverseen, ale nie chcę tego robić, bo po prostu ta gra absolutnie, to znaczy totalnie, totalnie mi się znudziła. Więc no nie wiem właściwie, co tutaj z tym poradzić, bo tą serię będę nagrywał, to ona i tak będzie zyskiwać na przykład po 5 wyświetleń na film. Z kolei też miałem w planach ruszyć jakieś inne jeszcze tytuły, ale to też są raczej takie tytuły przyrostowe, więc w większości przypadków one i tak się nie sprawdzą. Jedynym wyjątkiem tak naprawdę z tytułów przyrostowo bezczynnych był Firestone Idle RPG tak naprawdę, gdzie faktycznie jak na ten gatunek faktycznie było pod materiałami właśnie z tej serii dość dużo wyświetleń, tak? Jak na ten gatunek, bo oczywiście dalej się to nie umywa do Sword and Souls Neverseen, który właściwie i tak jest też przyrostowy, natomiast no nie jest bezczynny, nie? No zwłaszcza właśnie Neverseen, bo jeszcze tam w jedynce dało się zrobić tak, żeby ta gra była w pewnym sensie też bezczynna. Natomiast no, w dwójce jest to problem przy takim, powiedzmy, bardziej oficjalnym użytkowaniu, tak bez jakiegoś tam cheatowania. No ale po prostu i tak znudził mi się ten tytuł. Więc takie twarde, że tak powiem, gatunki, gry z gatunku przyrostowo bezczynnych, tak jak na przykład, nie wiem, nagrywałem na przykład Incremental Crystal, no to akurat była taka moja minigierka, tak, ale to też miało bardzo mało wyświetleń. Nagrywałem chyba Infinity Liars, chyba nie, ale ja takiego nagrywałem z tych gierek przyrostowych. Właśnie teraz to już mi tak nawet uciekło. Bo dużo ogrywałem prywatnie, tak, ale jednak Incremental Adventures chyba, czy jakoś tak to się nazywało. O, Endless Training, tak, jedynka, dwójka i chociażby to z Endless Training, zwłaszcza jedynki, chyba pojawiło się dość dużo materiałów, tam chyba były na dwie albo trzy serie jakieś tam po prostu różniące się tam jakimiś małymi kwestiami w ogólnym prowadzeniu gameplaya. Też na live'ie się trochę pojawiało tych gier przyrostowych, no i to wszystko było praktycznie w ogóle nie oglądane, więc też tak no się zastanawiam, czy w ogóle jest sens, nie? No bo jeżeli miałbym po prostu robić serię tak, bo akurat mam na coś ochotę, no to teraz po prostu mam ochotę znowu robić serię z Invasion, tym razem akurat z trójki, tak, dla odmiany. Natomiast nie wiem, czy jest sens na przykład rozpocząć, nie wiem, z serię z... Jak się ta gierka nazywała? Od twórcy Transport Defender. Jest taka jeszcze jedna gierka, bo potem pojawiła się reedycja Transport Defender i jeszcze taki inny tytuł i właśnie myślałem o tamtym jeszcze innym tytule tego samego twórcy. No ale też ze względu na to, że Transport Defender, ta pierwsza, powiedzmy, wersja, pierwsza edycja została po prostu usunięta, zastąpiona tą nowszą na Kongregate, no to też tak nie wiem, czy bym chciał akurat grać cokolwiek i publikować też jakby postęp z tej gry, cokolwiek, co należy do tamtego właśnie twórcy, bo zachował się bardzo niefajnie, robiąc coś takiego z tamtym tytułem na Kongregate. Ale Clicker Riders chyba, o jakoś tak właśnie bym mógł nagrywać, tak, właśnie też od tego autora Transport Defender, no ale też tak się zastanawiam, bo nawet jakbym stwierdził, że a dobra, no już dużo czasu minęło, było, minęło po prostu i tak gość chyba się zapadł pod ziemię, no już zostawił tam te dwie gierki i by można było też coś nagrać, nie? No natomiast w sensie zapadł się pod ziemię, mówię w tym kontekście, że no i tak raczej już nic innego bym nie zagrał od niego, czyli albo w właśnie tą reedycję, jeśli już, to Transport Defender, albo właśnie w Clicker Rides bodajże, czy jakoś tak. Czy Ride Clicker, coś takiego. Więc no kurczę, nie wiem co zrobić. Może wy mi dacie znać ewentualnie, czy byście faktycznie chcieli, ale tak naprawdę napisać, nie, w komentarzach, bo też jest kwestia tego, że tutaj tych komentarzy w ostatnim czasie prawie w ogóle nie ma. Jak też mam coś tak nagrywać, żeby znowu miało na przykład 10 wyświetleń i 0 komentarzy, no to równie dobrze mogę właśnie dalej kontynuować, cisnąć twardo, powiedzmy Invasion 3, chociaż Invasion 3 i tak się będzie przez jakiś czas raczej pojawiać. No z tego powodu, że po prostu teraz mam delikatną, nie mówię, że jakąś długoterminową, bo raczej nie, ale taką delikatną zajawkę na tą grę, na znowu to uniwersum Invasion.
Ale tak jak mówię, no też by było z drugiej strony fajnie, żeby się przeplatały jakieś serie, tak? Jest oczywiście X-Nova i tym podobne. Natomiast fajnie by było jeszcze, żeby było coś takiego typowego w klimatach flashowych albo takich bardziej przyrostowych, tak? No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Też mówię, możecie dać znać w komentarzach, co byście, czy byście chcieli na przykład, nie? Właśnie jakąś taką znowu gierkę przyrostowo bezczynną, jakiś kolejny tytuł, tak? Oczywiście Firestone odpada, bo Firestone Idle RPG ma coś takiego, że tam można po czasie osiągnąć jakieś tam większe liczby nad przekraczające zwykłego floata, bo ta gra jest tak napisana, czyli tam 1E308 można przekroczyć, tak? 10 do, powyżej 10 do 308. Natomiast gra ma taką wadę, że jest skonstruowana pod takie uzależnianie na zasadzie ciągłego wykonywania takich mikroakcji, które trwają na przykład może 10-15 minut w ciągu doby, czasami może nawet kilka minut, kilka razy w ciągu doby, tak? Ale nie można tego ani przyspieszyć, ani nie można swojego progresu przyspieszyć poprzez bardziej aktywną grę, tylko jest wymuszenie takie, że no ciągle trzeba być aktywnym. To jest bardzo takie no nieprzyjemne, tak, w dłuższej perspektywie, więc akurat Firestone na Idle RPG zdecydowanie odpada, bo gdyby tam była taka mechanika, to jest jakaś mechanika, która nagradza za większą aktywność, ale tak naprawdę mocno nagradza, a nie, że tam się dostaje jakiś śmieszny po prostu bonus, który proporcjonalnie do tych liczb praktycznie nic nie daje, no to jeszcze by było ok, nie? Więc tak jak mówię, no Firestone Idle RPG odpada, ale może jakiś inny tytuł na horyzoncie. Też kiedyś mi jakiś widz polecił taką grę przyrostowo-bezczynną w oparciu o też Tower Defense'a, czyli taki też ciekawa hybryda, ale nie wiem, czy bym się na to zdecydował, natomiast no może jakąś miniserię też bym może z tego puścił, nie? No zobaczymy. W każdym razie dajcie znać też, jeżeli możecie, czy byście chcieli jakieś filmy, jakieś nowe serie właściwie, jakieś nowe serie z jakichś gierek przyrostowo bezczynnych, których jeszcze nie pokazywałem. Czy w ogóle byście byli skorzy coś takiego obejrzeć. Też jeszcze myślałem nad taką serią może z różnościami jakby, czyli że nie będzie takiej typowej serii, która jest skoncentrowana na jednej powiedzmy grze, nie tylko na przykład by były takie ogólne różności, które polegałyby na tym, że były różne gry przeplatane. Jakieś tam by się na przykład nie pojawiały może gry, które już by były w jakichś seriach stałych, tak? Natomiast w jakieś wszystkie inne by były włożone w cudzysłowie do jednego wora.
I właśnie by się znajdowały w takiej serii, tak? Albo by było kilka gierek, które się na przykład powtarzają, ale mają swoją kontynuację już tylko w takiej serii mieszanej. No, nie wiem. Pomysł jak pomysł, ale też daje więcej możliwości, jeżeli chodzi o pobawienie się troszeczkę nową formą, tak? Nowym rodzajem prezentacji też pewnych gier. No cóż, i właściwie to tyle, bo i tak odcinek wyszedł dużo dłuższy niż chciałem, żeby był, ale no też po prostu sobie w międzyczasie troszeczkę pogadałem, bardziej o wszystkim innym, tylko nie o Invasion 3, ale no wiecie, jak to jest, no właściwie nie ma tutaj za bardzo o czym rozmawiać, po prostu są cyferki i te cyferki tworzą liczby, gdzie te liczby są po prostu coraz większe i tylko tyle. Z mojej strony to tyle, do usłyszenia w kolejnych, prawdopodobnie kolejnych materiałach. Miłego dnia i całego życia. Cześć!